Na razie cisza, nic się nie dzieje.
Rajdówka na trasie.
Nie zapomniałem, jak się jeździ, na pewno jeszcze sporo treningów, dużo czasu potrzeba, żeby się idealnie przygotować do Mistrzostw Polski.
No już chłopaki, teraz uczeń dobrze jedzie?
Niech się uczy, niech się uczy.
Stasiu odbywał pierwsze jazdy w ogóle po śniegu, w ogóle po luźnej nawierzchni, bo do tej pory miał doświadczenie, ale tylko po asfalcie. Sporo pracy przed nami, ale jest zawzięty, chce i się nie boi przede wszystkim, więc na pewno to dobrze prognozuje.